Most Śląsko-Dąbrowski, to właśnie w tym miejscu mieliśmy dzisiaj z Maniusiem łowić ryby, ale niestety presja wędkarska była tak duża, że nie dało rady tutaj stanąć, więc musieliśmy szybko zmienić plany. Ech, nic nie wyszło. Tym razem nie złapaliśmy żadnej ryby. Już myślałem, że nie puszczę filmu, mówię, nie będzie żadnego filmu, bo nie ma ryby. A mój brat zadzwonił, powiedział, że masz zrobić film, bo jak nie, to ci jaja urwę. Więc uległem przed przemocą. Także dzisiaj tylko krótkie takie migawki z naszego wypadu. Trudno, będzie następnym razem. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i chłopaku, chłopaku. Trzymtaj się. Do następnego spotkania. No to negusie jeden, od tyłu mnie zaszedłeś i co? Co? A co ty tak dzisiaj, wiesz? O, Maniuś w całej okazałości. Ty, co ty masz na tej wędce? <laughs> Wariatów nie brakuje. Wielki mistrz powrócił. Dobra, poszło, kamera poszła. Gdzie? Ty, Maniuś, no co ty tak dzisiaj rozpędu nabrałeś? Maniek się wkurzył i powiedział, a dość już tego wszystkiego. I połamał, porozłupywał te kamienie wszystkie. Zobaczcie, tak poukładał. Taki mój brat jest zdolny. Co jest, Maniuś? Wchodzimy w temat. Jedziemy z tematem. Chłopaku, chłopaku. Dawaj, dawaj, bo ja już tutaj, wiesz, rybki widziałem. No nie, normalnie nie mogę. Tak się wypieprzyłem, słuchajcie. No nie groźnie, ale myślałem, że kołowrotek będę miał zniszczony. Kurde, w piach normalnie. Nie wiem. Czy widać, czy nie widać. W każdym bądź razie kurwa zdolny jestem jak cholera.
O, już mu coś, ty, już mu coś brzęczy. Już coś znalazł. Pewnie z 2 złote. Dawaj, dawaj, Maniek, bo ryba tu jest. Ty, jako... Ty, Maniek, w tym nurcie tutaj. O, tutaj, tutaj. Słyszysz? Tutaj w tym nurcie taką gonitwę widziałem. Dobre 5-7 metrów. No, dawaj, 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 w tym nurcie. Co? O, zobacz tam. Widziałeś? Jest szansa. Idzie coś znaleźć? I bardzo dobrze. Ktoś zgubi, ktoś znajdzie. W przyrodzie nic nie ginie. Tu jeszcze nie byliśmy. W kamiennym kręgu? No ładnie to wygląda. W kamiennym kręgu. Już idę, Maniuś, już idę. Maniek, idziemy po te pajki i po te okonie. Gdzie? Była kuropatwa? Pokaż, gdzie? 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 A jest, tak, rzeczywiście, kuropatwa, ty. No piękna sprawa. Ale humory nas nie opuszczają. Maniuś jest zadowolony. Nie miał żadnego brania. Teraz uderzy. Tak jest. Nie chciał, bo nie będziemy niszczyć przyrody, ale jednym ciosem <laughs> jednym ciosem by załatwił wszystko. Zaraz. Moment. Bo coś mi się tutaj porobiło. O. O, muszę cię widzieć teraz. O, to jest mój brat. To jest... Gdzie? To jest rzeka Wisła. Most Poniatowski. Tutaj kończymy. Z jakim efektem dzisiaj?
Było, będzie i chuj.
Z jakim efektem, Maniuś? Powiedz, przyznaj się. Z żadnym. Nie ma dzisiaj żadnych efektów. Chłopaku, chłopaku. Tutaj, tutaj chodźcie. <laughs> Nie, musimy coś narozrabiać. Idziemy tu. Tu. Tutaj idziemy.
Teraz nas zamkną do wariatkowa. Maniek, narobimy bardachy?
Chcesz? Chcesz?
Ty, za te ryby, co dzisiaj, wiesz, nie brały.
Pewny jesteś? Ja ten tramwaj zrobię.
Co?
Rozumiem.
<laughs> Rozwalisz ten tramwaj?
Tak. Ja to robię.
Tak, ja to robię. Tak? Niech ma. Jesteśmy teraz w metrze, słuchajcie, bo ryby nie brały, więc stwierdziliśmy, że się przeniesiemy do metra i w metrze będziemy dzisiaj.
No i będziemy zaraz.
Będziemy za chwilę w metrze łowić, także no, poszpącimy trochę w metrze, nie?
No.
Tutaj, tutaj chodźcie. Maniek! Maniek, powiedz, że telewizja wjeżdża tam, wiesz, na perony do metra. <laughs> Dobra, jesteśmy teraz na patelni. Dzisiaj taki nietypowy film, nie?
Co?
Maniuś? Dzisiaj taki nietypowy film. Zobacz.
Ja?
Teraz będziemy wchodzić do metra z bratem. Brata już nosi, a ja już z tego wszystkiego. Dobra. Maniuś.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M2. Next station, Świętokrzyska. Convenient change to M3 Metro Line.
Chłopaków, chłopaków, nawet w metrze. Maniuś.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Maniek. Maniek. Nie udawaj. Maniek, ja wiesz co, zrobię taki dziwny film. To będzie naprawdę dziwny film. Tutaj, tutaj chodźcie. A ty, Maniek, ja teraz wysiadam. To na razie, Maniuś.
Siema.
No, na razie. Hej.
Siema.
Na razie, Maniuś. Trzymaj się. Ty, za tydzień idziemy na ryby. No. Nad Wisłę. No. Pomagaj do widzów. Maniek! Maniuś! Maniuś! Pojechał, pojechał. I pojechał. Tak, moi drodzy. Maniek pojechał do domu. Ja też idę do domu. Do rodziny. Także dzisiaj bez ryb. Następnym razem będzie lepiej.
Na razie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. <laughs> Z nami, czyli wiślanymi wariatami na kanale Krzysztof Spinning i Przygoda. Cześć. Mordy, chcecie dalej oglądać wariatów z nad Wisły? Jeśli tak, to wciśnijcie ten czerwony przycisk. A my zrobimy resztę. Pozdrawiam. Nara.